Siemka. Pan tata z tej strony. Z tej strony wlazł <laughs> przez tory. Patrzcie, jakie mam grzybki. Opieńki. Żona mnie wysłała. Mówi, ma dwa małe słoiczki, jeszcze by ze dwa, trzy zrobiła. Bo my lubimy takie opieńki właśnie. Ale ten czerwony mistrzostwo świata. <laughs> No to trochę objedzony, ale ogólnie bardzo fajny. Podoba mi się. No oczywiście wózeczek no musi być. Już tam trochę jest śmieci jak zwykle. No my może tu tym bokiem pójdziemy sobie. No jak czerwone rosną, tak jak wiecie zresztą, to może tu się coś wylęgło. <laughs> Idziemy tu. Też one rosną. Kozaczki brązowe, czerwone. Znaczy tu będzie obchodzone raczej, ale... A, co mi tam zależy. Wejdę sobie tu do tego rowu, do tego tutaj. I pójdę sobie tym rowem tam, w tamtym kierunku. I tam mam takie miejsca na... No właśnie na opieńki. I chcę iść stricte na opieńki. Zobaczymy, jak to wygląda. Śmieciuchów pozbieramy po drodze. Będzie fajnie. No i tu mam parę sztuk. A, i takie wyrośnięte. Ładniejsze, ale jeszcze są takie fajne właśnie do zbierania. Super. Zaraz sobie je pozbieram. Już bym to minął. Ale takich rzeczy to ja nie mogę minąć. No niestety. O, do kompletu. Idziemy tu zobaczyć. O, mam. Widzicie? Już jest super. Już zaczyna się coś. Pójdę w te moje miejsce. Jeszcze tam nie dotarłem, bo to jest daleko. Ale jak tam nie będzie, no będziemy się wracać i takie małe gdzieś tam kępki będą rosły, to będę zrywał. Ile zerwie, tyle zerwie i tyle. Śmieciuchy po drodze się zbiera. To jest najważniejsze. Żona i tak już będzie zadowolona, bo już coś jest choćby na jeden słoiczek. <laughs> To będzie. Dobra, idziemy dalej, bo Ares już coś tam patrzy, wyniuchał coś, nie wiem co. Nawet mi się podgrzyb trafił, patrzcie. <laughs> Normalnie jestem w szoku. No, nawet ładny. Ja cię kręcę. No super. W takim miejscu to bym się nie spodziewał. A dobra, tam dalej jest tak sucho bardziej. To idziemy tam zobaczyć, jak to tam będzie wyglądać. Tak ładnie w tym lesie tu jest, a to jest to niepotrzebne. To jest takie coś, co nie powinno tu leżeć. Tu powinny grzybki rosnąć. Patrzcie, jakie tam jest maś w środku.
Straszne. Ha. Dobra, jakoś to wezmę. Nie? To nie powinno tu lecieć. Trzeba to spakować fajnie. No i tyle. I idziemy dalej. Ares obserwuje, tylko nie wiem, co obserwuje. <laughs> Dobra. Nie wiem, co to jest. Ale się namachałem teraz. 6. Tu taki konar leży też. Ares, chodź tu! Galoty mi spadną, no. Tak mnie ciągnie. O Jezus. Ja mam go tu na pasku. I on mnie tu ciągnie. Chodź tu! Nie mogę się ruszyć czasami. Straszne to jest. Chcę się schylić, a tu blokada. No i muszę to zapakować. Nie wiem, co to jest. To jest papier. Znaczy nie papier, tylko jakiś metal. Ale co to za metal? Znaczy się tak nie. A to może aluminium jest? Nie wiem. Przyjdę do domu, będę segregował. Wezmę magnes i sprawdzimy. O! O Jezus. Gorąco mi. Już tam niedaleko mam do tego miejsca. No ciekawe, czy będą. A. Dwa mam polary. Ciepło mi się zrobiło. Może tu teraz po drodze coś jeszcze będzie. Zobaczymy w tym moim miejscu. Nie będzie, tu nie będzie. Tam jest co drugi rok taki wysyp. O, tych opieniek. Czekaj, Ares. Dobra, idziemy przez tę trawkę, jeszcze musimy tu przejść. O. Idę sobie tą... Tu wózek, widzicie? I tak z daleka mówię, to na pewno liść. Ale to nie jest liść. O, to jest grzybuś. <laughs> Ładny. I ceglastopory. Gniewusek. Ale jak go ciężko wyrwać. On gdzieś tam jest głęboko. O, tam masz. O, proszę. Jaki ładny gniewusek. Piękny. Śliczności. Bierzemy. No a co? Już mam trochę w tym koszyczku. Tu coś było, tylko nie wiem co to. A nie ma drugiego? No przecież one lubią tak sobie róść jeden koło drugiego. Ale nie widzę. Tak go dojrzałem. A to jeszcze ten mój wzrok, powiem wam, z takiego daleka jest ok. Ale myślałem, byłem przekonany, że to liść. W konia mnie robi. <laughs> Ares, czekaj. O, sarenki tam latają. Ares widzi. Nie widzicie tego, ale tu. O, ale Ares już widzi. Sarenki. Ares, czekaj.
Dobra, idziemy. Ja widziałem teraz kilka sarenek przyleciało. Ale on mnie ciągnie. Tu znowu te sarenki przeleciały tędy i tam poleciały. A on uszy do góry i patrzy, i patrzy. Najlepiej by za nimi poleciał. Znaczy on i tak nie lata za zwierzętami. On przeleci parę metrów, się zatrzymuje i ogląda. To jest taki pies, tak go wyszkoliłem. <laughs> Jakby nawet był luźny. I obróci się, popatrzy się na mnie. Jakbym mu pozwolił, to tak, to by poleciał. No normalne. No ale co? Tu jest to moje miejsce, widzicie? Jestem na takiej drodze. I pójdę tą drogą, jak tu nic nie będzie. Tutaj. Tu powinny one być. Jeżeli tu nie będzie, no to będę się wracał tędy tutaj naokoło. Sobie pójdę, tam może coś jeszcze znajdę. Jak nie będzie, to... O, zresztą chodźcie, idziemy razem. <laughs> Chodź, Ares, do mnie. I tu sobie poszukamy. Takie piękne wrzosy tutaj. Tu jest taki stały punkt na opieńki. Ale już na razie już powinno coś być, jakieś pojedyncze tu w tych trawach. Ale nie widzę. Chodź tu, Ares. Tam nie idź. Pójdziemy w te trawy zobaczyć. Ares, zostawimy ten wózek. O. Chodź tu, Aresku. I tu sprawdzimy. No to akurat nie są opieńki. Tu zawsze były na tych pniach. Widzicie? Te pnie. Pień tu jest. Tam też są takie pnie. Ale nie ma. O Jezus. Naprawdę? Nie ma? Tam są, ale to nie są opieńki. Idę zobaczyć. Co tu? Czemu? Dlaczego nie ma opieńki? Chodź tu, Ares. No Jezus. Jak tu się ciężko przechodzi. Jeszcze tu sprawdzimy tylko. No nie. To nie są opieńki. Tam jest pień pusty. Tam jest pień pusty. Tu zawsze na tych pniach właśnie. I tutaj po boku były, ale nie ma. <laughs> A, trudno. Będzie jeden słoiczek. No to będzie jeden. Może jeszcze po drodze coś tam znajdziemy. Wychodzimy z tych traw. Bo tu się ciężko strasznie chodzi. Czekaj, Ares, czekaj na mnie. Dobra, idziemy na drogę. Powiem wam, poszukałem sobie. Jedno takie miejsce, parę było. Pozbierałem, ale za bardzo nie przybyło. <laughs> Idę sobie teraz tą drogą w kierunku domu, bo jest kawałek. No i oczywiście puchy trzeba pozbierać, no nie? No bo co?
Kurde, ile razy człowiek by tu nie szedł. Zawsze coś znajdzie. No. Powiem wam, że butla. Chodź tu, Ares. Przyjdą. Grzybów nazbierają albo im nie. Wyrzucą. Wypiją, wyrzucą. Tak to właśnie wygląda. Takie ładne lasy. Ale powiem wam, że ja tak na moje wyczucie to wysyp będzie. Jeszcze prawdziwki będą piękne. Kozaczki czerwone, podgrzybki. Teraz ma być ciepło. Ach, musicie mi na słowo uwierzyć. Czuję to nosem, <laughs> że coś będzie. Bo nawet tych maślaków nie ma, powiem wam. Tych takich pomarańczowych. To nie trzeba ubierać. Ale chodź tu. Tu jakiś słoik widzę. Muszę go wziąć, no przecież nie będę bokiem chodził. <laughs> Ej, patrzcie, ile tam jest jakichś żuków. Dobra. Bierzemy. Już mam, patrzcie, już mam. No, więcej jak pół. Uff. Dobra. Moment. Idziemy do góry. I tamtędy pójdziemy jeszcze śmieciów, pozbieramy, może tam jeszcze coś wpadnie. Ale czekaj na mnie. Patrzcie, jaka jest linka naprężona, jak w gitarze. <laughs> Można struna w gitarze, można by było grać. <laughs> O, jest niesamowity, ale czasami mnie raz jak mnie chwycił, przewrócił mnie dosłownie. Nie wiem, jak to się stało, ale masakra była. Dobra, idziemy dalej. Nie, ale to... Ares, chodź tu! Bo nie mogę iść nawet śmieciuchów pozbierać. Oh. Bo muszę przecież je pozbierać. Czekaj, Ares. Ja nie mam takiej długiej smyczy. A przecież muszę to pozbierać. Przecież nie zostawię tego. Tu jeszcze coś widziałem. O właśnie. Tu, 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 tu. Pakujemy to wszystko. Idziemy w domu segregację robić. Czekaj, Ares. No co to taka buła tu jest? Myślałem, że grzyb jakiś. <laughs> Fajnie by było. A tu taki fajny, prawdziwy by rósł. Ale by było super. Ale tu niestety to ino szklane i plastikowe. Jak na razie. O, patrzcie, jaki problem. No zabieramy, no co. Kurde no, powiem. <laughs> Myślałem, że będę miał z pół wózka. Ale no niestety no. Jakby nie patrzeć, a ciężki się zrobił, będzie już cały. Jakby nie patrzeć. Dobra, tu też weźmiemy. Co tam jest w środku? O, jaki Jackson. Michael Jackson.
Ale śmierdzi. No, jeszcze troszkę. A. No wysypuj się. Najgorzej, bo to nie mogę tego wysypać. Dobra, jest. Chyba wysypałem. Może. Idziemy tu. A co to jest? To są opieńki. Ale patrzcie, jak zjedzone przez ślimaki. Aż się normalnie błyszczą. A tu jest <clears throat> śmieciuch. I tu jest też śmieciuch. A Jezus, a ten to jest jakiś, nie wiem, w środku coś tam ma. Tyle tego. Wiecie co? Bo to jest ciężkie. Bo on jest pełny. To wiecie, co ja zrobię? O. Spróbujemy to w ten sposób zrobić. O, o, widzicie? Patrzcie, ile tej ziemi tam jest. Jakieś. Musimy to. Znowu piasek jakiś. Otworzymy to. Tak. O. I teraz możemy wziąć. No, mam pełno. Patrzcie, jakiś piach. Ja cię kręcę. A patrzcie, gdzie mam smycz. <laughs> Pod nogami. O słupek. Ja cię kręcę. O, co ja tu widzę. Patrzcie. Szkło. Dobra. Bierzemy. Full. Co zrobić? Idziemy tu do góry na drogę. Będziemy się udawać w kierunku domku. Powolutku. Patrzcie ile. O, ale śmierdzi, patrzcie ile jest żuków w takiej jednej puszce. Tu jest jakiś robak, jakiś większy. Nie wiem, co to za robak. Żuki dobrze, że żyją. Patrzcie ile. Z jednej puszki. Ile to wypada tego. Ile takich żuków, takich zwierzątek jest. Normalnie masakra. Dobrze, że żyją, się ruszają. Dobra, chodzimy. Idziemy dalej. Zrobimy eksperyment. Eksperyment. Jak dojdę do domu i się komórka nie wyłączy, to pokażę wam, ile mam tutaj puszek, butelek zwrotnych. Poukładamy je na boki. Zobaczycie, ile taka jest. Idziemy dalej. Przechodzimy przez tory. Nie wiem, czy tam coś jedzie, bo tam, ale słyszę.
Może dotrę, jak mi się nie wyłączy, to trudno. Znaczy, jak się wyłączy, to trudno. Będziemy się teraz żegnać, serducho dla was jak zwykle, ale może akurat jeszcze pod domem będziemy się widzieć. Ustawienia ostrości są zablokowane. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, może się odblokują. O, dobra. Okej, idziemy dalej. Muszę na ramieniu brać. Ja pierdzielę. Ja mówię, co mi się tak ciężko idzie? Patrz, kółko mi się urwało. Ja pierdzielę, będę musiał gdzieś do sklepu iść, bo nie wiem nawet. Się wróciłem troszkę, ale nie umiem znaleźć. Ach, Boże, to było te kółko, co wcześniej mi w tamtym roku chyba odpadło, co je naprawiłem. Czy w tym roku na jesień, na wiosnę? Już nie pamiętam. To już mi odpadło. Ach, trudno, albo zmienię wózek, albo spróbuję coś tam zamontować, ale nie mam takiego kółka. Trudno. No idę do autka i jedziemy do domu, biorę to na plecy. No, dotarłem. Powiem wam. Wysypujemy wszystko. Ale jestem wykończony. No póki nie będę miał tego kółka w tym wózku, to na razie wózka nie będę brał. Oj. O Boże. Siema. Jestem mokrusieńki. Wiecie, tak się nie da. <laughs> Patrz, ile jest. Teraz wam pokażę. Moich flaszek. Zwrotnych puszek. Patrz. Widzicie? Patrz. O. Tu jest. 1, 2, 3, 4, 6, 7. 7. Puszek jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. No i plastiki, folioki. Puh. A tu mam te z lasu, widzicie. Już mi się zbiera, muszę do przoka jechać powoli. Bo jest za dużo już tego. Tu też but. <laughs> Pamiętacie ten but? No. Tutaj też z lasu pamiętam pokrywę. O, wężyk. No, to wszystko tu. Butelek już mi się nazbierało, muszę to wszystko popakować, wywieźć. Bo żona będzie zaraz, że za dużo jest i syf. <laughs> Dobra, ja tu pakuję. Rękawiczki muszę ubrać. Posegreguję, popakuję. Aresek oczywiście już patrzy. <laughs> Szkoda mi tego, kurde, tego kółka, no, że ja tego nie znalazłem, ja bym sobie to zrobił. Może jakoś dostosuję jakieś inne kółko, nie wiem. Zobaczę. No to serducho dla was.
Trzymajcie się. Serduszko dla was, papa. Oh, ciężki ten widok.